Dzień dobry, witam Was w czwartej części Rowerem po jeziorach. Dzisiaj pogoda nie dopisuje, ale ostatnio mamy taką jesienną pogodę, że musiałam się wybrać po prostu w deszczu. Nie mogłam czekać już dłużej, bo po prostu tej pogody nie ma. A chciałabym jeszcze w tym roku zaliczyć ostatnią trasę rowerową. Ja już jestem w trasie, już zrobiłam pięć kilometrów jakieś. Mega, mega padało, jak w ogóle zaczęłam jechać. Teraz na szczęście się trochę uspokoiło. I nie ukrywam, jest zimno, po prostu jest zimno, ale to mnie nie powstrzyma. Ogólnie bardzo, ale to bardzo mi się nie chciało jechać, że poczułam taką słabość, no po prostu jesienna aura mnie dopadła w stu procentach, bo po prostu nie chce mi się nawet ruszyć z domu. Ostatnio nic nie robię sportowego, więc zmusiłam się nawet, żeby chociaż wybrać się na rower. Ale powiem szczerze, że dzisiaj kompletnie mi głowa nie pracuje. Głowa ciągle mi mówi, żebym się poddała. Czuję się bardzo słaba. Ciężko, no jest mi ciężko. Wiem, że zawsze sport mi pomagał poczuć się bardziej pewna siebie i tak dalej, ale dzisiaj to, to mi nawet nie pomaga. Myślę, że to też efekt pogody, że psychika jest jaka jest, ale mam nadzieję, że im dalej pojadę, tym będzie lepiej. Nie no, powiem wam szczerze, chce mi się po prostu płakać. Czuję się tak słabo, że mam ochotę się popłakać. Ja nie mówię, że płacz jest zły, bo to też są jakieś emocje. Jeśli chce wam się płakać, to po prostu płaczcie, ale ja dzisiaj trochę słabo. A jeśli macie jakiś zły humor i w ogóle, pamiętajcie, że to jest tylko chwilowy stan i że nie jesteście słabi, tylko czujecie się bezsilni w danej chwili, ale to nie oznacza, że jesteście słabi. Pamiętajcie o tym. Jednak poddałam się. Ale dla mnie najważniejsze jest to, że chociaż spróbowałam i przynajmniej wiem, jak się jedzie w takiej pogodzie, no jedzie się tragicznie. Odpuściłam, ale też ze względu na zdrowie, bo nie chcę być chora. Ale nawet dobrze wyszło, bo przynajmniej spędzę czas chwilę z Milem. A kim jest Milo? Bo doszło tutaj kilka nowych osób na kanał i pewnie nie oglądaliście wszystkich moich filmów. To jest Milo. Milo jest pieskiem, moim i mojego byłego chłopaka. Pewnie nie oglądaliście wszystkich filmów, więc tak pokrótce może wszystko wytłumaczę. Byłam z moim chłopakiem cztery lata i tyle samo mieszkaliśmy i w międzyczasie postanowiliśmy wziąć pieska. I właśnie zdecydowaliśmy się wtedy na Jacka Russella. Z moim byłym mam dobry kontakt, na tyle dobry, że widzę się też z Milem w mieszkaniu e, i spędzam z nim czas. I tak sobie myślimy, nie? Że pojedziemy na spacerek do lasu. Witamy Was w lesie.
Jo. Zrobimy sobie taki spokojny spacer, bez smyczki, bez nie wiem czego. Milo ostatnio jest średni do spaceru w lesie, ale dzisiaj nawet chcę iść. Idziesz? Okej, w miarę chcę iść. Nie wiem, co się ze mną dzieje, czy to właśnie przez tą jesień. Ja się też nie suplementuję, ale bardzo jestem ostatnio zmęczona i mogłabym spać popołudniami, wieczorami. Halo, idziesz tam? Wiem, wiem, że nie powinnam tak puszczać psa bez smyczy, ale spokojnie. Mila wychowaliśmy na tyle, żeby po prostu nas pilnował i wiedział, gdzie idziemy, w jakim kierunku. Pomimo tego, że to jest Jack i wiemy, że to jest pies myśliwski, to na szczęście nie biegnie gdzieś daleko za tropem. Tak jak teraz, oddaliłam się kawałek i proszę bardzo. Dzień dobry. Jeśli też chcecie właśnie wychować tak psa, żeby was pilnował, to warto y, pójść z nim do lasu, zaufać mu, puścić go bez smyczy i się schować gdzieś pomiędzy drzewami, ale tak w zasięgu wzroku, żeby po prostu widzieć tego psa. Oczywiście musi mieć mega do was zaufanie. Jest jeszcze taki sposób, żeby po prostu przekąski wam spadały na dół, to piesek też wtedy wie, że ma pójść przy nodze. Dzień dobry w nowym dniu. Ostatnio jak byłam z Milem na tym spacerze w lesie, to przypomniało mi się, że niedaleko są takie fajne góry i można tam pojeździć sobie rowerem. Także dopóki nie pada i mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie padać chociaż. Widzę, że nadciągają jakieś takie ciemne chmury, ale co jakiś czas one się pojawiają. Prognoza pogody nie pokazuje mi, żeby padało, także mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie padać. A ja pierwszy raz spróbuję takiego innego sportu, takiego bardziej ekstremalnego, więc cieszę się na maksa. Jestem aktualnie gdzieś na, myślę, połowie trasy na te góry. Jedzie się nawet fajnie. Myślałam, że będzie o wiele gorzej, bo jest trochę zimno, ale naprawdę spoko, fajnie, podoba mi się. Złapał mnie deszcz po drodze, ale tak padało jakieś, nie wiem, trzy cztery minuty i przestało na szczęście. Jeśli ma tak padać, to niech pada, niż jakby miało padać ciągiem. A trasa aktualnie jest przepiękna, tak mi się podoba. Cisza, spokój, ptaszki śpiewają, jest naprawdę przyjemnie. Czy ja chwilę temu powiedziałam, że jedzie mi się bardzo przyjemnie? Odwołuję to! Nie jadę pierwszy raz tą drogą. Jadę teraz taką dziurawą trasą, że jak się jedzie autem, to tego się nie odczuwa, tym bardziej, że ma się suwa. A teraz, gdy jadę rowerem, to jest jakaś masakra.
Okej, dotarłam na miejsce. Pewnie tego nie widzicie, ale pomiędzy tymi drzewami są góry. Tak zwane góry. Oczywiście to nie jest najwyższy szczyt świata. To są takie górki bardziej, żeby sobie pojeździć. O nie, moja bransoletka się odczepiła. Pewnie to jest niemądre, co teraz robię, ale muszę zdjąć kurtkę, bo jest mi ciepło, a będzie mi jeszcze cieplej. Łyczek herbatki i lecimy. Hoppa! Hoppa! Szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie zacząć, bo wiem, że tam jest taka dosyć duża górka, taka stroma, więc może na początek pojadę sobie łatwiejszą trasą, bo nigdy na takich trasach nie jeździłam, a zawsze mnie to jarało. Tutaj już chyba lepiej widać, jak te górki wyglądają. O Jezu, ale to będzie frajda. Ale górka! Trzy, dwa, jeden. O, ale zarąbiście! O. Uuu. Ale zarąbiście! Wow! Wow. A kurczę, to będzie ciężko bez piasek. Ale się boję. Dobra, nie ma co się bać. Ale to będzie ekstra. Wow! A! Dobra. Lekko nie było tutaj podejść. Ale się zmęczyłam. Wow! A!
It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit.
But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag and I might take a risk. Don't get crushed cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm tryna get lit. Tryna get out my body and shit. Fuck around and start bodying shit.
Powiem wam, że sport jest zajebisty.
Remember nights we was starving and shit. You my brother, I got you, that's it.
Tak bardzo mi się nie chciało i ostatnio miałam takie humory no typowo depresyjno-jesienne i wpadłam w krąg prokrastynacji niestety, większy niż miałam, ale jakoś dzisiaj udało mi się pokonać moje słabości.
We can never fall out by the bitch.
Wzięłam rower pomimo tego, że nie wiedziałam, jaka będzie pogoda, bo prognoza pogody ostatnio mnie bardzo zakłamuje, ale powiem wam, że mi to dało takiej endorfiny i dopaminy, że naprawdę nie wiem. Mogłabym dzisiaj góry przenosić dzięki temu. Cieszę się. Życie jest fajne. Życie jest naprawdę fajne. Tylko, tylko trzeba je naprawdę docenić i korzystać z niego w stu procentach. O nie! Moje płuca to jest tragedia jakaś. Muszę coś z tym zrobić. I już w sumie coś z tym robię, ale to zobaczycie w innym filmie. O, jej, weszło. Ale stąd widok jest piękny. Kamera niestety tego nie oddaje. Ale mam to szczęście, że naprawdę mieszkam w pięknym miejscu. Doceniam to strasznie. Kocham naturę. Fajnie, że mieszkam w takim miejscu, gdzie nie dość, że jest bardzo dużo jezior jak na Mazurach, to jeszcze lasy, góry. No to jest coś pięknego. Strasznie to doceniam. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj, tutaj jest właśnie taka ścieżka i właśnie kiedyś to chyba zrobili rowerzyści, e, albo po prostu piesi na grzybobraniu. Myślałam, że właśnie tutaj pojadę, ale widzę, że jest pełno, pełno gałęzi na tej ścieżce. Ale jest jeszcze jedna tutaj górka, to chyba pod nią podjadę i zobaczę, czy tam nie ma jeszcze takiej właśnie ścieżki. Ale wydaje mi się, że jest, już teraz nie pamiętam, ale mega mi się wydaje, że, że jest. Wow! Weszłam na tą górę. To jest taki fajny zjazd. Ale są też takie ścieżki, co wam mówiłam. I z jednej i z drugiej strony widać? Widać. Ale chyba najpierw zjadę tutaj i mam nadzieję, że jakoś pójdzie wjechać tamtędy na tą górkę i z tej górki będę już wracać do domu. Tak myślę, żeby tak zrobić. Uda się? Uda się. Musi się udać. Wow, panie! Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. O nie, o nie, o panie! Dobra, to jest trochę niebezpiecznie. O kurde, przez ten piasek ogólnie. Bo jest taki... A! <laughs> Ojej! Ło! Ło!
A! <laughs> O kurczę! O ja pie- Z tej strony to ta górka jest jeszcze bardziej potężniejsza. Ej, no nie widać tego na kamerze, serio. Więc uwierzcie mi na słowo, że ta góra jest... No to jest jedna góra. Ale o, już powoli muszę niestety wracać, bo się ściemnia, już jest tak trochę mrocznie w tym lesie. Muszę wracać do domu, bo chyba zacznie za chwilę padać, czyli coś, czego chciałam uniknąć. A po drugie, mam jeszcze plan na wieczór, więc muszę też zdążyć się ogarnąć. A niestety nie odkryłam wszystkich górek, pagórek i tak dalej. Chętnie bym tutaj wróciła, więc dajcie znać, czy wam się też to podobało. Bo jeśli tak, to wrócę tu z kamerą, a jeśli nie, to wrócę tutaj bez kamery i sobie pojeżdżę. I też będzie fajnie, co nie? No. Dopiero teraz zauważyłam, że to są jakieś rampy do skakania i w ogóle. Więc muszę tu wrócić, koniecznie. I po nich poskakać. Trochę się cykam, ale myślę, że to będzie fajna zajawka. I tutaj jest w ogóle więcej takich przyjazdów. Ja tutaj byłam, ja wcześniej tego nie widziałam? Nie. Byłam tu, czy nie byłam? Nie, tu nie byłam. Rzeczywiście, tu nie byłam. Jestem turbo, turbo spocona, turbo zmęczona i turbo głodna, więc wracam do domu. Dojechałam do mieszkania cała i zdrowa. Przebieram się, biorę Maila na spacer. Ale jak widać po moich włosach, to jakiś wysiłek był i to totalnie duży. O, jeśli nie będę miała zakwasów, to znaczy, że jestem nad człowiekiem.
Bo dzisiaj to naprawdę dałam czadu. I zrobiłam, nie licząc przejazdu na górach i tak dalej, tylko sam przyjazd na góry i powrót, to zrobiłam osiemnaście przecinek dwadzieścia dziewięć kilometra. I ciekawa jestem, ile jeszcze na tych górach zrobiłam, ale tak przypuszczam, że z dwadzieścia pięć kilometrów łącznie by było. Wróciłam właśnie do domu, ogarniam się, biorę prysznic, więc widzimy się za kilka chwil. Witam po krótkiej chwili. Ja już gotowa, ogarnięta, ale lecę na spotkanie firmowe, więc postawiłam na taki normalny strój, czyli sweterek, jasny jeans, sweterek, make-up, nie widać, widać. I lecę. Jestem na miejscu, a spotkanie mamy w restauracji Lokomotiva. Oczywiście to jest nawiązanie do parowozowni wolsztyńskiej. I oczywiście się spóźniłam. Nie byłabym sobą, gdybym się nie spóźniła. Wróciłam właśnie do domu z tego spotkania firmowego. Zjadłam sushi i się cieszę, bo sushi za mną chodziło od kilku tygodni. Impreza była z alkoholem, ale ja nie piłam, bo po prostu nie lubię. Ale to jest historia na inny odcinek. Lecę się ogarnąć do spania, bo już jest dwudziesta trzecia. Myślałam, że będę koło dwudziestej drugiej w domu i jeszcze coś mi się uda zrobić. A wyszło jak wyszło. Trochę dłużej zostałam niż planowałam. Lecę się ogarnąć i do spanka. A Wam dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Bye! Ale miałam schizę, że ktoś tu stoi. Większy niż mnie mia... Kurde, co ja nie umiem się opowiadać? Co jest ze mną? Muszę was teraz na dół zanieść. Żeby mieć tylko dwusekundowe ujęcie. Ale fajne to będzie, co? Mam nadzieję, że to będzie fajne. Ej, ale się zmęczyłam. Oj. <laughs> Kurde. Nie wiem, czemu się śmieję. Chociaż e, ja Mailowi, chociaż ja Maila też, chociaż ja Mailowi, Maila? Chociaż ja Maila też, co jeszcze powiedzieć? Kocham całą moją rodzinę i, i pozdrawiam bardzo serdecznie.
They must have thought I died. You can see the pain in my eyes. I'm on the edge, ain't been right in my mind.